Niemożliwe. O kurwa. Czemu on tylko tyle zapierdyla? A bo to na drive trzeba dać. O kurwa. Ty, ja się boję tym jeździć, kurwa! Ua! Kurwa! Pożyczona! Pożyczona fura, panie! Nie da się tym jeździć, ty! Kurwa, jak to ślizga się! Łapie! Dobra, ale to nie moje, więc ja tam się nie boję, nie? Dobra, git jest, kurwa, dajemy radę. To ma za dużo mocy, ty. To ma... Dobra. Ty, a da się go rozdupcyć w ogóle? Zobacz, jak on bokiem lata, ty. Hmm. O kurwa! Yeah! Przypalka pora? <laughs> Dałoby radę. Chyba, nie? Kurwa! No, dałoby radę. Hmm. O, zemse, zemse, żemse, kurwa, pojeździł, nie? Fajne opony znalazłem, czaty. Idealnie te same, które ja mam w aucie. Yy, z szesnastego rocznika znalazłem. Za pięćset pięćdziesiąt złotych dwie sztuki. Zajebiście. Eee, czekaj, kurwa. W Warszawce. O, ja pierdolę. Ale mi się udały zakupki. Świetnie. Eee, za, słuchajcie, pięćset złotych. Znalazłem dwie oponki. Koks jestem. I am the Cox, kurwa, my friend.
A ty, jakie masz? Kum, kum, tu moje nóżki są. Kum, kum, więc skoczmy razem hop.
Gdzie to auto jest?
Czy ty lubisz mnie? Tak bardzo chcę. Ja lubię cię.
Gdzie one jedzie w ogóle do przodu teraz? Ty debilu! Pa on zapierdala czaty do przodu! Co się kurwa dzieje? Harry Potter chyba tu wjechał, ty! Pa jedzie do przodu, ty! Co on robi? Ty, on się pali chyba!
Zobacz, jak ja tańczę.
Ale piosenki są tylko dla zielonych, można wstawiać. Błażej, cześć. Ej, weź ktoś zielony, przybądź tu, bo w... oni wpuszczają cały czas te nowe nuty, te same. A bo ja go na biegu zostawiłem, kurwa, on jedzie. Jaki łeb jestem. Wybierasz piosenkę, jakąkolwiek wybierasz piosenkę i zaśpiewasz nam na głosowym i normalnie ja jestem wtedy dumny z ciebie, nie. Nie, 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 ja nie... Kurwa! Co to było? What the fuck? Co ja zrobiłem? No nie, kurwa! Daruś dzisiaj wyspany w miarę? A no chyba. Przyjemne granie w M S C ku. O! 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 O!
Czas na reklamę. Wyłącz tego pierdolonego adblocka. Kliknij w tę gównianą reklamę, bo inaczej strzelę ci z laczka.
Kurwa mać szambo! Ci kurwa zara szambo na łeb wywalę! Ja myślałem, że to mechanik, a to jakieś gówniane szambo kurwa dzwoni. Przepraszam, kurde, Marcin Pudel jakiś. Pudel, bo cię zaraz na pudla zamienię w takiego psa pudla. Ty, dobra, odpalam, ty, zobaczymy co to za sraka jest. Kurwa, ja się boję, nie, ja się boję, czaty. Co to będzie? Nie, ja się kurwa chowam, nie?
Opowiem wam historię z mego życia, mały
Co to kurwa jest? Ja wiedziałem, że to będzie patologia, nie? Wychodzę, kurwa! Wychodzę! Elo! Pozdrawiam!
To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze lubią być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna szprycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle, lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie.